Hej, chciałbym Wam opowiedzieć o falujących obrotach w Passacie 1.8 20V. No a mianowicie jakieś pół roku temu zaczęło się delikatne falowanie, potem zaczęło to przechodzić takie bardziej radykalne, nie dało się praktycznie jeździć, no to trzeba było, wiadomo, wymieniać pewne części. Na kompie wyszło, że jest sonda lambda do wymiany, czujnik powietrza, który się tutaj znajdował przy kolektorze, przepływomierz do wymiany był tak samo, przewody i świece, to wszystko zostało wymienione, a syndromy falujących obrotów zostały. No i tak któregoś pewnego dnia już nie miałem sił praktycznie, wszystko praktycznie przetrzepane było, przejrzane. No i tak jakoś zajrzałem do tej gruszki tutaj tak zwanej, tak się nazywa gruszka jakoś na podciśnienia. Odkręciłem ją. No i wcześniej oczywiście sprawdzałem wszystkie przewody, czy są szczelne, było wszystko ok. I słuchajcie, tutaj w tym kolektorze ssącym, jak tą gruszkę zdjąłem, było coś takiego. To się nazywa jakieś klapy chyba powietrza, no nie wiem dokładnie. Było to do końca wciśnięte, ja to wyjąłem, to wyglądało praktycznie tak. Obszarpane, popękane. Praktycznie są cztery jakby otwory. I tu mamy dwa, czyli dwa, reszta ta gdzieś musiała zostać. No niestety zdjąłem kolektor. W środku tego tu nie było. Tak jak widać, tam zaglądałem do środka, tutaj też generalnie od tych stron. No niestety, tam jakimś wiciorem nic tam nie było, nic nie utknęło. No a mianowicie reszta gdzie była, tego całej połowy tej drugiej, się przyjrzycie, tam są zaworki. Nie wiem, czy to dobrze widać, ale chyba no, powinno być. Jest tam, widzicie, ten raz, dwa, trzy. Na trzecim jest jedna część, kawałek. Następny otwór. To jak widać, o, jest następna jakaś cząstka z tego. Zaraz wam pokażę kolejne, czy tu będzie widać. Tu akurat nie, bo ja już wcześniej wyjąłem kawałek. O. Jest już taki podtopiony.
I ostatni element, tutaj ostatni dolot. Widać? Na lewym tam leży. I tak samo jest na środkowym. Jest tam kawałek, to jest do wyjęcia. Tak się nie da wyjąć, próbowałem, niestety muszę zdemontować ten wtrysk i odkręcić te tutaj imbusy, co są. No jak to zdejmę, to będę miał dojście jak się należy. No i myślę, że to będzie powód cały. Powinny być jeszcze jakieś inne, większe kawałki. Nie mam pojęcia, gdzie one są, co się z nimi stało. Jak on będzie chodził, się okaże. Poskładam to wszystko i mam nadzieję, że będzie dobrze, no. To tyle tak w tym temacie. Także wydaje mi się, że jak macie podobne objawy, wymienialiście dużo rzeczy innych, warto by było zajrzeć tutaj do tej gruszki, bo to jest plastik i z wiekiem mi się wydaje, że to się może kruszyć, pękać. I wydaje mi się, że to nie jest skomplikowane, żeby odkręcić tutaj tą gruszkę. To ma tylko jeden, drugi imbus. No i zobaczyć, czy to jest. Próbować to wyjąć, czy jest w całości, czy go nie pokruszyło, czy go nie połamało. Tak jak mówiłem, to już ma swoje lata, 23 latka, tak? W końcu to musiało się chyba skruszyć z wiekiem, tak? Tak jak pokazuję. Niestety nowych takich, jak pytałem w sklepie, nie mają. Obawiam się, że jakbym kupił na szrocie, to może być potem sytuacja podobna za jakiś czas. Może, ale nie musi. Dlatego nie wiem, czy po prostu jak to złożę, nie zostawię tego bez tego. Zobaczymy, spróbujemy. Założę samą gruszkę, poskładam wszystko, zobaczymy bez tego, odpalę. Jak to będzie pracowało, się okaże. Przepustnica też była czyszczona, bo była troszeczkę zarąbana. Delikatnie ją przeczyściłem, ale jeszcze raz muszę porządnie przelecieć to wszystko, żeby to było czyściutkie. A, jeszcze jedna rzecz, tu jest taka, nie wiem, przeduszka, czy jak to przy przepustnicy. Guma do wymiany. Też mogła być jakaś nieszczelność. Także też ją ciężko jest dostać. Ewentualnie na szrocie ten cały kawałek tutaj. W zestawie nie jest drogi. Pytałem, także to nie są koszta wielkie. Także to też jest do wymiany, będę to wymieniał. Zobaczymy, poskładam. No i zobaczymy, jak to będzie działać. Także pozdrawiam, na razie.